Hejka, y, mm, jestem z moją koleżanką Kasią.
Hi guys!
Ona dziś u mnie nocuje.
Wow. I ona mnie głodzi.
Weź, jestem twoją matką. Dobra, y, nie jestem.
Jesteś. Jesteś.
Y, I właśnie gadaliśmy z tym na o, my nie mamy co robić. Za bardzo niedługo idziemy spać.
Niedługo.
No tak.
Czekamy na kasę. Po dwudziestej drugiej. Która to jest? Jest po dwudziestej pierwszej. To do dwudziestej czwartej jeszcze mamy dwie godziny. Dwie godziny dwadzieścia sześć minut. Ha.
Ale nie muszę iść spać o dwudziestej, mogę iść o której chcę. Nie nagrywać, dobra. Tu, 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 tu.
Było.
Dobra, no to kończymy ten filmik. Pa, pa.